Cześć, witajcie, ja nazywam się Ela Szyb i witam Was na kanale ElaForever. I w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, porozmawiamy sobie o temacie, który najbardziej znają panie, chociaż panowie już coraz bardziej też, czyli o rozstępach. Rozstępy rozstępami, słuchajcie, pojawiają się w naszym życiu. Mogą się pojawiać już i u takiej dzieci nastolatków w momencie, w którym szybko rosną, bądź też właśnie ta skóra nie nadąża za tym, że jak rośniemy, tyjemy i tutaj najczęściej pojawiają się w kobiet w ciąży. Wtedy bardzo szybko się zmienia nam waga ciała i po prostu nasza skóra tego nie ogarnia i wtedy widać na, na ciele nam się pojawiają właśnie rozstępy. Co zrobić? Najlepiej jest im przeciwdziałać, czyli w momencie, w którym się to dzieje, po prostu smarować skórę, po prostu nawilżać skórę, smarować skórę, aby właśnie ona dostawała tych składników, żeby mogła się elastycznie nam naciągać. Do takiego smarowania fajnie stosować kremy z aloesem, wtedy ta skóra po prostu dostaje dodatkowo te składniki takie nawilżające w głąb. Ja mogę Wam polecić do takiego zwykłego smarowania, jeśli chcecie po prostu sobie zacząć jakąś pielęgnację, to któryś z tych podstawowych kremów, czy to krem nawilżający, czy krem aloesowo-propolisowy w tym momencie, gdy się ta skóra rozciąga, ale fajnie go połączyć na przykład z tym oto produktem, to jest Alpha E-Factor, czyli produkt, który zawiera ym, go ogólnie na wszystkich etapach. Od tego pierwszego można stosować. Jest to produkt, który zawiera witaminę E, witaminę A, witaminę C, bisabiol, olej z, z nasion ogórecznika, olejek sojowy. Także on zawiera te wszystkie takie substancje, to jest suchy olejek, on nie pozostawia śladu, który po prostu sprawi, że te naczynia krwionośne, które mamy pod spodem, że one po prostu się nam wzmocnią, że ta skóra dostaje takiego, wiecie, takiego fajnego napięcia i ona po prostu ma możliwość e, też właśnie fajnego rozciągania. Więc to jest olejek. Wiem, że wiele z Was pewnie zna olejki właśnie, które są dostępne gdzieś na rynku właśnie, e, żeby właśnie smarować skórę, żeby nie powstawały właśnie rozstępy, więc tym olejkiem możecie spokojnie zastąpić. Ale jest jeszcze jeden produkt, bo po prostu możemy to łączyć z galaretką aloesową, ale jest też galaretka, a niestety pożyczyłam, musicie mi wybaczyć, pokażę Wam na przykładzie zwykłej galaretki. E, wygląda dosłownie prawie, że tak samo, tylko ma taki srebrny pasek i pisze Aloe M S M Żel. E, dlaczego M S M? Ponieważ to jest metylsulfonylmetan, e, czyli to jest związek siarki. Słuchajcie, to jest żel aloesowy, aloes z tym związkiem siarki, a ten związek siarki jest bardzo popularny w naszym organizmie. I w ogóle siarka jest trzecim pierwiastkiem, który znajduje się w naszym organizmie najczęściej. Dlatego tak ważna jest właśnie w tych różnych sprawach, które dotyczą um, chrząstek, dotyczą kości, takich właśnie stanów e, tych naszych stawów wszelkich, e, ale właśnie też jest super spo- sposobem właśnie na to, aby radzić sobie z tymi wszystkimi rzeczami, które się pojawiają, typu rozstępy, typu celulit, typu blizny i bliznowce, które gdzieś tam mamy już od lat. I tą galaretkę M S M bardzo szczególnie Wam w tym polecam, ale to nie tak, że smarujemy sobie tylko go ją raz i myślimy, że to będzie działać. Te produkty działają, jeśli smarujemy codziennie, rano, wieczór i stosujemy to cały czas. Jeśli już macie rozstępy, które już Wam powstały i są one czerwone, no to pamiętajcie o tym, że ta pielęgnacja w tej chwili jest, e, takie świeże rozstępy jest najlepsza, bo ona najbardziej nam pozwoli um, te rozstępy gdzieś właśnie ściągnąć. I tutaj właśnie ten M S M do smarowania, oczywiście Wam właśnie ten olejek Alpha E Factor, ale możecie zastosować też to, co macie w domu, czyli możecie zastosować właśnie na przykład ten krem aloesowo-propolisowy, jeśli są czerwone, no to wiadomo, bardzo też wiele osób go stosuje, i galaretkę, to w zależności co macie w domu. Co jest też ważnego przy rozstępach, to to, żeby je pielęgnować i rzeczywiście smarować, ale też to, że no one są i ja też je mam i jakoś z nimi żyję, ale jeśli chcecie zmniejszyć, jeśli chcecie całkowicie zlikwidować, to, to sięgajcie po kosmetykę profesjonalną, gabinetową, czyli te takie zabiegi, które gdzieś są bardziej takie inwazyjne w skórę, które gdzieś tam ściągają tą skórę, nie wiem, są różne, różne opcje, ale tak możecie sobie wspomóc od zewnątrz smarowaniem, ale tutaj polecę Wam bardzo aloes, aloes do picia, po to, żeby tą skórę też właśnie wspomóc od środka. Jeśli jesteście w ciąży, niestety nie możecie pić aloesu, ale już jeśli później, a już macie starsze blizny, to też jest bardzo dobry produkt. Także bardzo dobrze sprawdzi się przy stosowaniu właśnie przy e, Active e, Arctic Sea, Arctic Sea albo Active H, Arctic Sea, czyli kwasy omega trzy, po to, żeby ta skóra dostała takiego, wiecie, też fajnie się naciągała. To ja też już mam sprawdzone bardzo na skórę, na bardzo pomaga. I Active H, gdzie jest kwas hialuronowy, czyli suplementujemy go od środka, więc też ta skóra ma lepsze pole do regeneracji. To są też suplementy Arctic Sea możecie stosować w trakcie ciąży, ale, bo to są kwasy omega, więc kwasy omega praktycznie każdy stosuje, ale Active H już niestety tutaj nie, bo to już są, wiecie, to już są dodatkowe substancje, ale jeśli chodzi o te, to jak najbardziej Wam polecam. I zapraszam Was do subskrypcji, jeśli macie jakieś tematy, które Was interesują, to oczywiście pytajcie i pa, pa, do zobaczenia.